Witam serdecznie Państwa 30 maja. Serdecznie witam. Która jest godzina, za chwilę Państwu powiem. 31, 17:47, środa. Popatrzcie jeszcze na plażę Żółtance, na bar. Zapraszamy do tego baru na pyszne przekąski latem. No i wiosna zapraszamy. Przyjdźcie, bo jest bardzo tanio. Jeszcze wam pokażę plażę. Od słońca się ona tak mieni. Odbija się od słońca. Bardzo pięknie wygląda. Plaża Żółtance. Gmina Chełm, województwo lubelskie. I to jeszcze zobaczcie jeszcze raz ten bar. Widzicie, że ludzie siedzą, lody można zjeść, watę, bungera, frytki i wiele innych rzeczy można zjeść. Zapraszamy turystów do baru na plażę Żółtance. Bardzo bym prosił, żeby do innych barów nie chodzić, tylko do tego innego. Tu za chwilę będzie drugi bar otwarty tych samych właścicielów. I serdecznie zapraszamy turystów i rowerzystów. A tam daleko, co wam pokazuję, to jest boisko. Można w piłkę pograć sobie w nogę. A to jest ten bar. Jeszcze raz pokażę ostatni raz. Trochę ludzi jest pod to pasą. Cennik można sprawdzić sobie na... Jak przyjdziecie, to sobie sprawdzicie. Nie będę reklamował, bo nie wolno. Dziękuję. Zobaczcie. A tutaj są kible, ubikacje, wychodek. I z tej prawej strony jak jest wychodek i gdzieś dalej daleko tego są to toje i dalej są ubikacje. Dziękuję. Do widzenia, cześć.